Sparkolacje.
Robot Mikołaj!
Tak mnie przypiliło, taki jestem chory. Nie wiadomo, czy to grypa, czy to angina. A może i coś innego. Taki chory, taki Mikołaj chory. Oj, mój reniferku.
Z powodu choroby świętego Mikołaja miasto stanęło pod, przed groźbą deficytu prezentów. Decyzję o tym, kto w tym roku będzie roznosił prezenty, podejmie Rada Miasta.
<laughs> Dzień dobry Państwu. Właśnie rozpisaliśmy konkurs na dostawcę prezentów. Właśnie oceniamy nadesłane prace. Rada Miasta otrzymała wiele projektów roznoszenia prezentów, jednak żadnego z nich nie można wprowadzić do powszechnego użytku.
Wiadomość z ostatniej chwili. Rada Miasta wybrała wreszcie godnego następcę świętego Mikołaja. Jest nim robot Mikołaj.
Robota Mikołaja niezwłocznie oddajemy do użytku.
Weź prezent, weź prezent. Weź prezent. Weź prezent, weź prezent.
Blaszany zastępca świętego Mikołaja zdobywa coraz większą popularność wśród młodszej, młodszej części społeczeństwa.
Nie chcę tego prezentu, jest brzydki, zostaw mnie, robocie!
Błąd oprogramowania. Musisz wziąć prezent.
Ujawnił się błąd oprogramowania robota Mikołaja. Początkowe, dziwne zachowanie automatu przerodziło się w agresję niebezpieczną dla mieszkańców.
Weź prezent, weź prezent.
Po karkołomnej ucieczce projektantów sztucznego Mikołaja policja szuka wyłącznika oszalałego robota.
Gdzie jest wyłącznik robota? Trzeba go znaleźć, inaczej robot zniszczy miasto.
Weź prezent. Weź prezent. Weź prezent. Weź prezent. Błąd, błąd oprogramowania. Błąd oprogramowania. Musisz wziąć prezent. Błąd oprogramowania. Musisz wziąć prezent.
Przerwa!
Weź prezent. Weź prezent. Weź prezent. Weź prezent. Weź prezent.
Patrzcie, robot stanął! To ona zatrzymała tego wstrętnego robota.
Nieprawdopodobna sprawa. Proszę pani, proszę nam udzielić wywiadu. Jedyny wywiad
Jak pani to zrobiła? To niesamowite.
Wtedy wzięłam tą spłuczkę, pociągnęłam i woda zaczęła spływać.
Aha, i wtedy on stanął. Halo? Co jest? Proszę mnie wypuścić stąd. Ja chcę wyjść, halo! Halo, proszę pani? Halo?
No jest!
Wiesz.